Czy w trakcie ciąży kobiety powinny pić czerwone wino dla lepszego trawienia? Wciąż wiele Polek uważa, że picie niewielkiej ilości alkoholu w ciąży nie jest szkodliwe dla płodu, a lampka wina jest dobra na wszystko. Czy to prawda, że wypicie niewielkiej ilości alkoholu nie zaszkodzi dziecku? Sprawdźmy. Czy ciężarna może pić niewielkie ilości alkoholu?
Nie. Alkohol jest zakazany dla kobiet w ciąży. Uważam, że nie warto ryzykować wypicia nawet jednego kieliszka czy też małego piwa. Uważam, że to jest okres, w którym kobieta bardzo powinna uważać na siebie i każda ilość alkoholu może zaszkodzić.